Cześć, z tej strony Ola i Bartek, witajcie na naszym kanale. W tym filmie powiemy Wam, ile kosztował nas stan zero, który widzicie za nami. Niemałe pieniądze, ale co dokładnie, ile kosztowało, to zaraz Wam opowiemy. Zanim przejdziemy do kosztów, ile nas to wszystko łącznie kosztowało, stan zero naszego projektu, to chcielibyśmy Wam pokazać, jak wyglądał w ogóle nasz projekt, żeby Wam zobrazować, co tak naprawdę budujemy. I kupiliśmy gotowy projekt z Archonu, jest to Willa Miranda 12 w lustrzanym odbiciu, która ma na parterze kuchnię połączoną z jadalnią i salonem. Dodatkowo jest jeden mały pokój, wiatrołap, jedna mała łazienka i to jest powierzchnia 88,12 m2 i kotłownia, która ma 8,45 m2. I teraz możemy Wam pokazać, jak w ogóle ten projekt wygląda na stronie. Wersja lustrzana. Dobra, czyli to jest wersja lustrzana naszego projektu. Tutaj też widzicie, że są okna narożne, są jakieś tarasy. My z tego wszystkiego zrezygnowaliśmy. Tutaj mamy powierzchnię parteru. W ten sposób jest to ustawione. Natomiast to, co jest u nas dużą zmianą, to jest to, że w tym miejscu mamy wysunięty garaż, bo projekt nasz dom stoi bokiem i chcielibyśmy prosto wjeżdżać do garażu od strony ulicy, czyli w tą stronę. I to jest tak naprawdę największa zmiana i to ma duży wpływ na metraż, ponieważ według projektu garaż ma 36,19 m2, tak jak tutaj na tym zdjęciu widać. Natomiast nasz powiększony garaż ma 50,32 m2, co spowodowało, że mamy takie pomieszczenie gospodarcze, warsztat o powierzchni 21,48 m2. I podsumowując, parter ma w takim razie powierzchnię 132,76 m2, natomiast po naszych zmianach jest 168,37 m2, czyli około 170 metrów ma parter. No i na piętrze będziemy mieć powierzchnię taką prywatną, to jest 120 metrów kwadratowych. I łącznie powierzchnia naszego budynku to jest 288,55 metra kwadratowego. Więc tak wstępem, żebyście wiedzieli, jak wygląda nasz budynek.
W tym momencie jest grudzień 2023 roku, jak nagrywamy ten film. Natomiast my za budowę wzięliśmy się zdecydowanie wcześniej, całą papierologię, chcieliśmy na początku też ekipę wziąć do wybudowania domu. I wyceny robiliśmy robocizny w bodajże październiku albo listopadzie 2022. I to był moment, kiedy podobno już było trochę gorzej na rynku, było coraz mniej inwestycji, więc te ceny miały być korzystne. No i tutaj nasze duże zdziwienie złapało, jak zaczęliśmy dostawać wyceny za, uwaga, sam stan zero, czyli to, co jest do tej pory zrobione. Wyceny były między robocizny, między 40 a 100 tysięcy złotych, więc kolosalne kwoty. No i zmusiło nas to jednak do podjęcia takiej decyzji, że spróbujemy zrobić to sami, a właściwie spróbuję zrobić to Bartek własnymi siłami. A co jeszcze jest istotne, no to te firmy mówiły nam mniej więcej wtedy, jaki będzie koszt budowy i tak uśredniając, to było około 50 tysięcy złotych według nich kosztuje taki stan zero, jak my zrobiliśmy. Czy faktycznie tyle zapłaciliśmy? No to zaraz się przekonacie. Możecie dawać znać według Was, czy taka była kwota, czy inna, zanim wysłuchacie, ile ostatecznie zapłaciliśmy. No mogę powiedzieć, że więcej, ale czy dużo więcej, to zaraz do tego przejdziemy. I co jest istotne, zanim powiemy wszystko, ile to kosztuje, trzeba brać bardzo na poprawkę to, który jest rok, czy budujecie się teraz, czy budowaliście się 5 lat temu, czy będziecie się budować za 5 lat, w jakim regionie Polski się budujecie. No my możemy powiedzieć, że to jest mazowieckie, więc tutaj też te kwoty są zawsze większe niż w jakichś innych miejscach, więc to na pewno będzie miało duży wpływ na koszt Waszej budowy. No i przechodząc już do momentu, kiedy zaczęliśmy, no to te kwoty, które będziemy podawać, to jest na dzień startu, to jest 20 czerwca 2023 i wtedy rozpoczęła się nasza przygoda ze stanem 0. Zakończyliśmy budowę 24 listopada tego samego roku.
No dobra, no to przechodzimy teraz do pierwszego etapu, jakim jest oczywiście przygotowanie wykopu i jakby zaczęcie samej budowy. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba było zrobić, to oczywiście zdjąć humus. Było to przeprowadzone przez koparkę, była to duża koparka obrotowa, która pracowała 8 godzin, za którą zapłaciliśmy 1300 zł. To w sumie takie były pierwsze nasze koszta. Po zdjęciu humusu przyszedł czas na geodetę. Oczywiście przed geodetą przygotowaliśmy ławy drutowe, żeby geodeta miała po prostu na czym zaznaczyć osie budynku. Geodeta za wytyczenie 13 osi wziął 1100 zł. Kupiliśmy 3 sznurki murarskie, 4 spraye geodezyjne, kosztowało to 135 zł.
Kolejnym kosztem był przyjazd mini koparki i korytowanie, co zajęło 6 godzin i zapłaciliśmy za to 910 zł. Do przygotowania szalunków potrzebowaliśmy drewna oraz czegoś do zaszalowania. W naszym przypadku były to blaty z innej budowy, chociaż drewno też mieliśmy z innej budowy. Jedynym kosztem do tego etapu było wynajęcie przyczepki. Wynajęliśmy ją dwa razy, co kosztowało 95 zł. Kupiliśmy też dodatkowo 1,5 metra sześciennego desek szalunkowych, co kosztowało 1300 zł. Jak to na fundament, potrzebowaliśmy stali. Były to pręty żebrowane FI 8 i FI 12. Zamówiliśmy około 2,5 tony, co kosztowało 9000 zł. Kolejnym takim dodatkowym kosztem był agregat prądotwórczy, ponieważ na działce jeszcze nie mamy prądu. Kupiliśmy go na promocji w markecie budowlanym w Obi. Kosztował 799 zł. Dodatkowo chcieliśmy się zabezpieczyć, ponieważ nie wiedzieliśmy, czy jak zrobimy wykop, nie zastanie nas woda gruntowa, więc zaopatrzyliśmy się w pompę do wypompowywania, oczywiście zgodną parametrami z agregatem. Kosztowało ona 315 zł. Kolejnym kosztem była w tym przypadku robocizna, ponieważ do wiązania zbrojenia wynajęliśmy zbrojarzy, którzy no mało sobie nie liczyli, ponieważ zażyczyli sobie 600 zł dniówki na głowę. Były to 3 dni po 10 godzin, więc zapłaciliśmy 3600 zł. Przyszedł czas na beton, więc potrzebowaliśmy wibratora, jako że nie mamy prądu na działce, więc nie mogliśmy jakby wziąć dużej mocy wibratora, więc postanowiliśmy go zakupić na Allegro. Był to koszt 200 zł. Chudziak, który powinien mieć 10 cm, niestety przez moją pomyłkę było miejscami 30-40 cm, dlatego poszło aż 36 metrów sześciennych betonu. Więc jeśli chcecie wiedzieć dokładnie, o co chodziło z tą pomyłką, zapraszamy do chyba pierwszego filmu, w którym mówimy, o co chodzi. Gdyby nie ta pomyłka, zapłacilibyśmy o wiele mniej, ponieważ liczyliśmy, że mniej więcej potrzebowalibyśmy 14 metrów sześciennych betonu. Chudziaka wyszło 36 metrów sześciennych, za którego zapłaciliśmy 11 tysięcy złotych. Na izolację poziomą poszło aż 17 rolek po 7,5 metra szerokości, za co zapłaciliśmy 5133 zł. Oraz grunt pod tą papę, było to 18 litrów za 300 zł.
Następnym etapem było przygotowanie szalunków na stopę. I początkowo tu się zastanawialiśmy nad wynajęciem takich gotowych elementów, które się składa w bardzo łatwy sposób i pewnie robota wytrwała zaledwie 2 tygodnie. Natomiast jak zaczęliśmy liczyć, to uznaliśmy, że warto zrobić to taniej. Zdecydowaliśmy się na wzięcie blatów z innej budowy. Natomiast jeżeli byśmy się zdecydowali na te szalunki, to uwaga, potrzebowalibyśmy około 200 metrów bieżących na wysokość 70 cm, co by dało około 140 metrów kwadratowych. I jak to sobie firmy te liczą? Koszt wynajęcia to około 3 zł netto za metr kwadratowy za dobę. Niby mało, ale daje nam to 420 zł za dzień. Według firm to jest minimum 14 dni z takim szalunkiem na budowie, jak ktoś robi to samemu, co by nam dało kwotę 5880 zł. I to nie koniec, bo to były same szalunki, natomiast trzeba je jakoś przetransportować. I transport w dwie strony to jest po między 500 a 700 zł było w jedną stronę, czyli około 1000-1400 zł jeszcze za sam transport. Więc uznaliśmy, że to są już takie pieniądze, że szkoda i mamy dosyć dobrej jakości blaty, więc zrezygnowaliśmy. Kupiliśmy 250 metrów listwy fazującej za 450 zł. Dodatkowo gładkie pręty FI 8, żeby zamontować blaty, żeby się nie przesuwały i to był koszt zaledwie 120 zł. Bednarka to koszt 300 zł. Metr sześcienny drewna do usztywnienia, bo nam trochę zabrakło, to koszt 1000 zł. Na stopę o szerokości 80 cm, miejscami gdzie były słupy było to nawet 100-180 cm i wysokość 40 cm poszło aż 39 metrów sześciennych betonu. Bardzo dużo. I to był koszt 14 100 zł.
Przyszedł czas na ściany fundamentowe. Blaty, które mieliśmy z tej innej budowy, mają 60 cm, dlatego potrzebowaliśmy dokupić drewna, żeby jakby zniwelować tą różnicę wysokości, co kosztowało nas 1000 zł. Dodatkowo zakupiliśmy rurki oraz pręty gwintowane do ściągnięcia tych szalunków, za co zapłaciliśmy 920 zł. Dodatkowo przygotowaliśmy przepusty w ścianach fundamentowych w szalunku rurą FI25, co kosztowało nas 175 zł. Przed zalaniem ścian fundamentowych sypnęliśmy hydrostopem 203. Za trzy worki wyszło nam 653 zł. Na ścianę fundamentową poszło 19,5 metra sześciennego betonu B25 W8.
za 7100 zł. Oraz zakupiliśmy zaprawę do wypełnienia otworów po tych rurkach, po ściągach. Była to zaprawa Ceresit CX20, za którą zapłaciliśmy 100 zł.
Następnym etapem było nałożenie podkładu i 34 wiader izolacji, co kosztowało 11 837 zł. Kupiliśmy również 20 opakowań styroduru o grubości 10 cm z frezem za 3210 zł oraz do przyczepienia 10 opakowań kleju za 350 zł. Początkowo myśleliśmy, że przyda nam się nóż termiczny, jednak w ogóle go nie użyliśmy, ale ponieśliśmy ten koszt, może się przyda przy następnych etapach. 222 zł kosztował na Allegro. Dodatkowo jeszcze była folia kubełkowa 80 metrów i 1 kg uchwytów do jej przyczepienia. 440 zł za folię i 20 zł za uchwyty.
Przyszedł czas na zasyp fundamentów. Do samego zasypania fundamentów potrzebnych było 21 wywrotek piachu. Był to piach zasypowy, za który zapłaciliśmy 13 650 zł. Do rozsypania tego piachu na fundamencie potrzebna była duża koparka obrotowa, która pracowała 10 godzin, za co zapłaciliśmy 2,5 tysiąca złotych. Oczywiście trzeba było jeszcze ten piach zagęścić. Przy tej pracy uczestniczyło 4 pracowników, którzy oczywiście pracowali tyle, ile koparka, czyli 10 godzin. Zapłaciliśmy 2000 zł. Wynajęcie zagęszczarki 300 kg i skoczka kosztowało 500 zł. Dodatkowo podczas samego procesu wezwaliśmy geodetę, który zbadał zagęszczenie piachu, co kosztowało 900 zł. Kolejnym etapem było ułożenie kanalizacji w wykopie. Zleciliśmy to hydraulikowi, który robił to około 2 dni i kosztowało to 2,5 tysiąca złotych. Sama robocizna oraz materiał, który wyszedł 3470 zł. Przed samym zalewaniem chudziaka wynajęliśmy jeszcze zagęszczarkę 60 kg na jeden dzień, która kosztowała 100 zł. Na sam wierzch zasypu ułożyliśmy siatkę zbrojeniową FI4. Zakupiliśmy 70 sztuk siatki, co kosztowało 1500 zł. Jedna siatka miała 2,88 m kwadratowych. Zabrakło nam 6 sztuk, ale już dokupiliśmy je w markecie budowlanym, żeby było szybciej. Zapłaciliśmy za to 100 zł. Na sam koniec wylaliśmy chudziaka około 10 cm, co kosztowało 6040 zł. Mamy jeszcze w kosztorysie uwzględnione jakieś koszty poboczne, typu wkręty, jakieś mniejsze elementy, mniejsze rzeczy, co kosztowało 1550 zł. Jak wiecie, budujemy pierwszy raz, więc nie mieliśmy wszystkich potrzebnych narzędzi.
Wszystkich potrzebnych elementów, które są wymagane do takiej budowy, ponieważ nie jesteśmy budowlańcami czy ekipą budowlaną. Więc musieliśmy zakupić wszystkie swego rodzaju poziomice, łopaty, nawet młotki, bo nie mieliśmy. Zakupiliśmy laser krzyżowy, ale także elektronarzędzia. Nie mamy prądu na działce, dlatego musieliśmy wybrać elektronarzędzia akumulatorowe. Ja zdecydowałem się na narzędzia firmy DeWalt. Mogę nagrać taki filmik, jak się spisały, czy mógłbym polecić te narzędzia, jakie narzędzia mi się przydały podczas budowy tego etapu, co mi się nie przydało. Więc zapraszam do komentowania. Jak chcecie, żebym nagrał taki filmik, to proszę o informację. Więc tak naprawdę ciężko stwierdzić, jakie wy wybierzecie narzędzia, czy będą to narzędzia markowe, jakieś Milwaukee, jeszcze droższe jakieś narzędzia, czy będą to chińskie narzędzia, czy marketówki jakieś zwykłe. Więc tak naprawdę zależy od Was, czego preferujecie, może już macie jakieś swoje narzędzia, więc oczywiście tego kosztu nie musicie wliczać w sam kosztorys budowy. To ze wszystkie narzędzia i elementy potrzebne do budowy stanu zero zapłaciliśmy 13 245 zł.
Dużo.
Dużo czy niedużo, ciężko powiedzieć. No te narzędzia zostaną z nami tak naprawdę.
No przy wszystkich innych etapach już będziemy ich używać.
To jest dokładnie, no to jest koszt jednorazowy, można powiedzieć, do samego zakończenia budowy, a nawet i później do napraw swego rodzaju, do wszystkich innych czynności.
Wszystko, co dokładnie Bartek kupił, to pewnie powie w tym filmie, natomiast trzeba też wziąć pod uwagę, że tam jest dużo baterii, które też swoje kosztują, więc no stąd się wzięła ta kwota. Dobra, przejdźmy w końcu do podsumowania, bo pewnie każdy się zastanawia, jaka wyszła kwota. To się tak wydawało, ja to kilka razy sprawdzałam, mówię, nie, niemożliwe. W sensie wydajemy przecież tu 1000, tu półtora, tu dwa, tu kilkaset, tu beton, okej, kupę kasy, ale jakby nie dochodziło do nas to, że mogliśmy wydać aż tyle pieniędzy. I uwaga, na sam materiał wydaliśmy. A, jeszcze jedno co powiem, żebyście mogli sobie to zobrazować na waszych przykładach. Mamy około 100 metrów bieżących fundamentów i powierzchnia, dla przypomnienia, na parterze to jest około 170 metrów kwadratowych. I uwaga, materiały na wybudowanie w 2023 roku kosztowały nas 95 628 zł. Takie no po prostu no, kwota, którą mówili nam budowlańcy, a coś koło 50 tysięcy, podwoiliśmy to. Więc, a uwaga, kupowaliśmy zawsze w miejscach, które naprawdę dobrą cenę nam dawały. Kombinowaliśmy, szukaliśmy, gdzie się da taniej, więc pewnie byśmy mogli to zrobić jeszcze drożej.
No dobra, ale jeszcze nas kosztowała robocizna, bo tutaj nie braliśmy pod uwagę robocizny, ok? Musieliśmy wziąć jakąś koparkę, nie wiem, wzięliśmy z naszej wygody, wzięliśmy panów, którzy nam zbrojenie pokręcili, bo było tego bardzo dużo. Więc to nas kosztowało 14 810 zł, sama robocizna. Te narzędzia z jakimiś tam dodatkami, no to ten koszt tam 14 781 zł. Więc no, te kwoty są kolosalne. No, przeliczmy sobie te materiały na metr kwadratowy. Za nasz budynek to jest około 562 zł za metr kwadratowy, natomiast 956 zł za metr bieżący fundamentów. Może dla kogoś będzie to istotna informacja. Łącznie wydaliśmy 125 219 zł.
Sam fundament.
A, sam fundament. Natomiast bez narzędzi to jest około 110 tysięcy. No, kwoty są ogromne.
Fundament jest bardzo duży, no nie ma co się oszukiwać, dlatego tyle wyszło.
Lany zrobiliśmy ten fundament. Ktoś zaraz powie, o dlaczego nie murowany? No tak było w projekcie, tak zrobiliśmy. Mamy taki, nie inny grunt też, więc chcieliśmy, żeby to był budynek na lata, dobrze zrobiony. No tyle nas to kosztowało. No dobra, ale ja się też zaczęłam tak zastanawiać, czy faktycznie było to opłacalne. Bo tak, zaczęliśmy w czerwcu, trwało to 5 miesięcy. Pierwsze tygodnie to jakoś miałeś urlop, więc robiłeś to od rana do wieczora.
Tak.
30 stopni, nieważne, Bartek robił sam. I była to bardzo żmudna robota. Później się skończył urlop, więc robiłeś to tylko po godzinach, póki jeszcze było jasno, więc tak naprawdę od 17 do 20, no tak trzeba popatrzeć na to, nie?
No kilka godzin dziennie, nie?
Więc naprawdę bardzo się to dłużyło. Jeszcze widziałam po Bartku, że nie widzi tych postępów w pracy i było już to demotywujące.
No kilka kryzysów miałem, gdzie już miałem dość. No przez to, że to praca jest monotonna, jedną czynność trzeba wykonać wiele razy, no bo taki duży jest ten fundament.
No widzieliśmy duży progres, jak na przykład jechaliśmy oboje w weekend z moimi rodzicami na przykład. Jak weszły 2-3 osoby na budowę, to ta robota naprawdę dużo szybciej szła, więc no nic dziwnego, że ekipa budowlana zrobiłaby ten dom, ten fundament pewnie w jakiś miesiąc. No dobra, ale czy nam się to opłaciło? Pod względem kasiory, no bo tutaj trzeba na to spojrzeć.
No.
My nie straciliśmy, uwaga, my pracując na budowie nie mieliśmy takiego momentu, że nie płacił nam pracodawca. My jesteśmy normalnie na umowie o pracę, więc nie mieliśmy tego problemu. I tak, średnia robocizna, można powiedzieć, czyli między te 40 a 100 tysięcy, załóżmy sobie, że około 70 tysięcy wzięłaby ekipa za zrobienie tego fundamentu.
Materiały, no to już mówiłam. Na pewno zdjęcie humusu też byśmy ponieśli ten koszt, no bo trzeba mieć koparkę. Wytyczenie budynku to z geodeta też byśmy ponieśli ten koszt. Korytowanie też byśmy ponieśli. Wynajęcie szalunków, uwaga, ekipy chciały wynająć szalunki. Więc tu byśmy musieli około tych 8 tysięcy zapłacić.
To się nie wlicza się w koszt samej robocizny właśnie za ten etap, więc to jest koszt po naszej stronie.
Tak. Duża obrotowa koparka, która tam pod koniec pracowała, też musielibyśmy ponieść ten koszt. Wynajęcie zagęszczarki skoczka też na pewno nie mieliby pewnie tego. I badanie zagęszczenia też byśmy ponieśli ten koszt. Oczywiście odjęłam te koszta takich robocizny typu panów, którzy nam wiązali zbrojenie, czy panów, którzy nam zagęszczali, no bo to by oni zrobili. Więc wtedy byśmy wydali z materiałami i z tymi wszystkimi elementami 106 250 zł. Plus robocizna około 70 tysięcy, czyli wyszłoby nas niecałe 180 tysięcy. No to
Za sam fundament, który jest zasypany w ziemi.
no na pewno zrobiliby to dużo szybciej. My byśmy nie mieli tego stresu, no ale chyba warto?
Znaczy, drugi raz bym tego nie zrobił. <laughs>
Nie? <laughs> Wolałbyś zapłacić?
Znaczy, drugi raz bym tego nie zrobił, jakbym wiedział, że to jest taki duży fundament. Mniejszy bym z przyjemnością zrobił, ale nie taki duży, bo jest to męczarnia i naprawdę trzeba się grubo zastanowić, no, żeby to samemu robić.
No.
Jakbym miał taką ekipę jeszcze do pomocy dwóch przynajmniej, by było o wiele lepiej, nie? Ale samemu nie polecam.
<laughs> No widzimy, jak budują się sąsiedzi wokół nas i to są zwykłe prostokątne fundamenty. Proste. Tutaj na pewno gdzieś już w międzyczasie wrzuciliśmy zdjęcie, jak wygląda nasz fundament dla przypomnienia. Więc widzicie, jak dużo tam jest no, elementów. No, jest skomplikowany.
No i tak, znaczy no skomplikowany, no nie mamy jakichś, nie wiem, kątów ostrych, czy jakichś przecięć. No taka bryła jest no w miarę standardowa, no chociaż łatwiej by było na prostokącie to robić, <laughs> jak sąsiedzi mają.
No ale dochodziły jakieś te słupy, nie słupy, więc to zmieniało.
No dużo słupów jest, tak.
No i dodatkowy garaż 50-metrowy.
No ten garaż, powiem wam, że no kurczę, no przez niego no to jest 1/3 roboty więcej przy tym fundamencie, no bo to mimo, że on jest jakby niewidoczny tak na samej bryle budynku, no to fundament pod nim jest taki sam, więc
To jest dodatkowe 50 metrów ze 170 metrów kwadratowych fundamentu, więc no to jest duży, duży udział.
no dużo dodatkowej czynności jeszcze trzeba zrobić przez ten garaż, no
No tak, jeżeli ktoś wybrał Willę Mirandę 12 ten projekt, no to musi sobie odjąć proporcjonalnie, tak, ten koszt, bo pewnie go nie poniesie.
tak.
No nasza była taka fanaberia, żeby ten garaż był dużo, dużo większy.
No i dobra, no i to jest tyle tych kosztów. Nie wzięliśmy tutaj jeszcze pod uwagę kosztów zakupu działki, przygotowania terenu i tak dalej. Może nagramy oddzielny film, jakie to były koszty, bo tam też no, musieliśmy trochę pieniążków wsadzić w działkę. No i tak to wygląda. Możecie nam dać znać, czy uważacie, czy to drogo, czy nie drogo.
No, dajcie znać, co o tym myślicie. Bo oczywiście każdy może budować w innej technologii, zupełnie inaczej. Ja to rozumiem. My wybudowaliśmy w ten sposób i tyle nas to wyniosło.
Taki był koszt. Więc damy znać oczywiście, jak będziemy zamykać kolejne etapy, będziemy też takie robić podsumowania, bo wiemy, że to jest no, interesujące na pewno.
Tak, więc zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.
Dajcie nam lajka!
Oczywiście łapeczka w górę.
Dużo łapek za tą robotę, którą Bartek musiał zrobić.
No, pokażcie, jak nie doceniacie, jak doceniacie to, co zrobiłem.
<laughs> Dobra, kończymy to.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie, hejka.
Dzięki, na razie, pa.